No witajcie kochani, już po głoszeniu. Nie nagrywałem ostatnio, ale taki tydzień był po prostu, nie? Ale dzisiaj Pan Bóg mnie posłał. <laughs> Wiecie co? <coughs> Niesamowite jest to, bo po prostu rano wstajesz, jest brzydka pogoda, no wierzmy w końcu wiarą, żeby ta wiara rosła w naszych sercach i żebyśmy naprawdę, nasza wiara była jak ziarnko gorczycy i rzeczywiście jest tak. Jest to biblijne, jest to słowa, to są naszego Mesjasza, Boga żywego Jezusa Chrystusa, kochani, powiedział, że ma być nasza wiara jak małego dziecka. I moja wiara była taka jak małego dziecka. Wiecie, co się stało? Rano wstałem, padało na maksa, padało, nie? I wiecie co? Popatrzyłem się na to niebo i naprawdę w Duchu Świętym tak głęboko, tak głęboko, ja mówię zawsze tak głęboko, tak właśnie tak najgłębiej jak się da, po prostu z wiarą. Powiedziałem, wierzę, powiedziałeś Jezu Chryste, żeby nasza wiara była jak ziarnko gorczycy i żeby nasza wiara była jak małego dziecka, to tak Ci wierzę, Ojcze. Wierzę tak Ci, Panie Jezu Chryste, poprowadź mnie, proszę, na głoszenie, jeżeli tylko żeby było to zgodnie z Twoją wolą, nie? Tylko z Twoją wolą, żeby to się działo wszystko. I wiecie co? I poprosiłem o znak dla mnie, bo powiedziałem nie, żeby sprawdzać Ciebie, nie żeby sprawdzać Cię, Boże Ojcze, po to, żebyś mi pokazał po prostu, że Ty mnie posyłasz. Spraw proszę, żeby to niebo było niebieskie, a było chmury, deszcz padał, po prostu tragedia. Ostatnie tygodnie takie są tutaj w Irlandii. I poprosiłem o to i powiem wam, że w przeciągu, <laughs> nie powiem wam, ale pół godziny, jak sobie oglądałem sobie Janka Kubiaka na YouTubie, nie? To jego świadectwo bardzo, bardzo mnie dotknęło, powiem wam, to świadectwo ogólnie pięknie go Pan Bóg prowadzi. Wiecie, jest wiele członków, jedno ciało. Wiecie co? Wszyscy mamy cząstkowe poznanie. Wiecie co? Pan Bóg mnie przez ten czas nauczył po prostu miłować braci i sióstr i modlić się. Modlić się, na pewno nie wchodzić ekumenie i być czujny. Po prostu Pan Bóg pokazuje w tym świecie, jakie jest zwiedzenie. To wszystko jest prawda. Żyjemy w czasach końcowych, jest ogromne zwiedzenie. I powiem wam, że oglądając po pół godzinie patrzę, piękne słońce i niebo. Niebieskie niebo, jakie jest teraz. I wiecie co? I to jest odpowiedź dla mnie, bo nie miałem wizji, ale modlitwie, głębokiej modlitwie w Duchu Świętym, tak, w Duchu Świętym, z przekonaniem, że Pan Bóg mi odpowie, bo wołam Abba Ojcze, usynowiłeś mnie Ojcze, Panie Jezu Chryste, poprowadź mnie w mocy Ducha Świętego tam, gdzie Ty chcesz, żebym poszedł. I poszedłem, pojechałem, głosiłem, kochani, było bardzo mocno na samym, samym początku, to jest świadectwo, podzielę się z wami, na samym początku kobieta stała, już widziałem na rogu ulicy, bo ja na takim samym rogu, pokażę wam na...
Tam jest bank i skręcając w lewo na końcu ulicy jest Trinity College i ja na takiej wysepce stałem tam. I powiem wam, że taka kobieta w masce w ogóle, w masce była i cały czas się kręciła i nagle podeszła. Ja nie zacząłem jeszcze, ja czułem po prostu, ale chciałem okazać szacunek, bo nie wiesz, ale czujesz już taki lekki, nie że niepokój, ale takie coś, że czujesz, że ta kobieta po prostu, że to nie jest Duch Boży, ale musisz testować duchy, to co Pismo Święte mówi, że musimy modlić się o rozpoznanie duchów. Co z tego, że ona mówiła o Jezusie Chrystusie? Co ona mówiła o jakiś... Boże kochany, co ona tam mówiła? Jeżeli nie będziesz zbudowany na Słowie Bożym, to się rozpadniesz, to nie wyjdziesz na ulicę i nie będziesz mógł, nie będziesz po prostu, nie będziesz rozeznawał duchów. To jest, wierzę, że Pan Bóg <laughs> daje taką moc, powiem wam, to był taki demon, duch antychrysta, który przyszedł, żeby zwieść. Ona zaczęła na końcu, nie wiem, kochani, czy to był hebrajski, czy jaki język, ale mówiła, żebym powtarzał, bo ja odczułem w duchu, Pan mi ją objawił, że ona jest prowadzona duchem antychrysta. Jak tak pięknie mówiła, ja wyczuwałem już jej taki, że to nie pochodzi od Boga, kochani. Co z tego, że mówiła o Duchu Świętym, o tym, że tak, że ona też wierzy, że Duch Święty jest i wiecie co, Duch Święty jest Gabrielem. I zaczęła w ten deseń i zaczęła jakieś... Ja mówię, słuchaj, mówię, teraz mówię ci szczerze z serca, ty musisz pokutować i się nawrócić. I jak zacząłem, jak Pan Bóg mi obnażył po prostu, że to jest duch antychrysta, to ona zaczęła wpadać w szał, byście wiedzieli, zbliżyła się do mnie tak blisko i zaczęła mówić po prostu, nie wiem, co to za język był, czy to był hebrajski jakiś, czy jaki. Powiedział, powtarzaj w tym języku, będziesz wychwalał szatana. I wiecie co, to było... A ja patrzyłem się po prostu niewzruszony, prosto, bez ruchu. Ja powiedziałem, Pan Bóg przyszedł na świat, nie? I światło zamieszkało we mnie. Przełamuje wszelkie demoniczne mocy w imieniu Jezusa Chrystusa. Przełamuje wszelkie demoniczne moce w imieniu Jezusa Chrystusa. I ona od razu odeszła. A ja podłączyłem mikrofon dalej i głosiłem, że po prostu widzisz światło, ciemność nie może się... Hey, how are you, man? Good to see you. At work?
No, I went for a swim going
All right. Take care, man. No i powiem wam, taki znajomy z pracy, wiecie, bo też chodzi tam, gdzie ja pracuję. Świat jest mały. I powiem wam, że ta kobieta odchodząc powiedziała, popatrzyła się, tylko jeszcze się obracała. Ja powiedziałem, ciemność nie zbliży się do światła. Widzisz, wszystkie złe deeds, wszystkie te brud został odsłonięty i ty musisz jeszcze, masz czas, pokutuj w imieniu Jezusa Chrystusa, odwróć się od swoich grzesznych dróg. I zacząłem głosić po prostu o duchu antychrysta, powiem wam, bo ludzie widzieli, że ona szalała. Ludzie to widzieli, bo patrzyli się na nią, co ona robi, nie? Bo ona tam wymachiwała rękami, skakała, normalnie, no normalnie miała po prostu atak po prostu taki właśnie demoniczny, nie?
Ale głosząc dalej Ewangelię, powiem wam, podszedł pan bezdomny, chyba bezdomny był taki, widać, że może kiedyś miał problemy z alkoholem, ale usiadł, stanął obok, słuchał Ewangelii. Później chłopak mały podszedł, młody z Hiszpanii, tak samo z dziewczyną, że co ja robię, nie? On powiedział, że tak, że jest, że chodzi do kościoła, nie? Ja mu powiedziałem, słuchajcie, ja powiedziałem mu o kościele katolickim, on powiedział, że jest w kościele protestanckim, a ja mówię, chwała Bogu po prostu, że poznałeś Jezusa Chrystusa. A teraz, żeby poznać Jezusa Chrystusa, to sprawdzaj wszystko to, co jest w Pismie Świętym, to jest wiadomość, którą Pan Bóg dzisiaj chce ci przekazać, żebyś sprawdzał wszystko, wszystkie nauki w fundamencie Słowa Bożego. Wiecie, to był bardzo młody chłopak, nie? Chwała Bogu, że w ogóle podszedł, miał słaby język, mówił, że ma słaby, ja mówię, człowieku, ja też mam. Wiecie, jak się pożegnaliśmy, przybiliśmy sobie pionę, przytuliłem go, powiedziałem, bracie, biegnij do mety. Mówię, poznawaj Boga żywego, chwała Bogu, nie, bracie, naprawdę biegnij po prostu do mety i sprawdzaj wszystko w Słowie Bożym. Odwróć się po prostu od grzechów jakikolwiek, pokutuj. To już do każdego mówię. Już podejrzewam, wiecie co, nie chcę teraz już dodawać, bo już mnie poniosło, że tak powiem. Prawda musi być powiedziana. Tego już nie powiedziałem, ale powiedziałem wszystko to, co wcześniej. On czuł to. Jego koleżanka też tak patrzyła, uśmiechnąłem się do niej. Są młode dzieciaki, wiecie. Wszystko musi być sprawdzone na fundamencie Słowa Bożego. Ja nikogo nigdy w życiu nie przekreślę. Nigdy. Piękne, później ludzie przechodzili, również pani koło tego ludzie wychodzili z Trinity College, wiecie, patrzyli się. Akurat tam jest piękna miejscówka, ja powiem wam, bo tam stoisz na rogu, masz wszystkie ulice i naprawdę tam tłumy ludzi idą i się zatrzymają ludzie. Zatrzymują się i słuchają. Mówię wam, na samym początku, jak Pan, wiecie co, ja się cieszę, że taka sytuacja, bo Pan Bóg wzmacnia przez takie sytuacje. Jak prawdę głosisz, to wtedy demony się manifestują, bo Antychryst nie chce, żeby prawda była głoszona i on będzie atakował tych, którzy idą za Chrystusem ze względu na wszystko. Jeżeli nic się tobie nie dolega, to jest świadectwo. Możesz zbadać swoje serce, czy robisz 100% dla Królestwa. Czy dajesz 100% ze swojego życia dla Królestwa Bożego? Bo ja na tyle, ile Pan Bóg powołuje, nie wiem, czy padło na 30%, czy wydaje to ziarno, które padło na dobrą glebę serc, czy 60, czy 100. Będą ludzie co 30, 60, 100. To są słowa Mesjasza. Ale czy ty dajesz 100% z tego, na ile cię Pan Bóg powołał? Ja daję na 100% z tego, co Pan Bóg mnie powołał. I pragnę, żeby Pan Bóg jeszcze bardziej mnie posyłał. Tylko nie mogę nic z siebie zrobić. Ufam Bogu.
Ufam. Nie przekreślam braci i siostr. Pan Bóg mi wystawia i pokazuje, że bracia i siostry są rozproszeni poza granicami, wszędzie, powiem wam. Jak głosisz, to widzisz, wszyscy są przeciwko, a nagle przychodzi takie ukojenie, jak podchodzi brat i siostra, podszedł do mnie następny, nie wiem, czy z Hiszpanii, czy skąd, rób, bracie, robotę dla królestwa, nie? Chwała Jezusowi Chrystusowi. Jak ktoś ci takie mówi słowa, to powiem wam, że to jest takie podnoszące, takie potrzebne, tak Pan Bóg przysyła swoje owce. Jeżeli siedzimy w domu, tylko dłubiemy w Pismie Świętym i nie mamy, Pan Bóg nas nie posłał, żebyśmy byli narzędziami w Jego rękach, to będziemy po prostu zwykłymi uczonymi w Piśmie. Jeżeli wysyła nas Pan Bóg w mocy Ducha Świętego, i ja nie mówię tutaj, bo też będą nauczyciele, które muszą podkarmiać po prostu ciało Boże, inne członki, które będą wysłane, by głosić. To ja nie mówię, że każdy ma iść w ten sposób głosić, co ja nigdy tak nie powiem, wiecie? Każdy głosi, jak został powołany. Słuchajcie, idę do domu. Takie szybkie nagranie, może takie krótkie lepiej będzie. Patrzę tak, wiecie, mrużę oczy, która godzina, 11, 10 minut chyba, nie wiem, czy dobrze widzę. Słuchajcie, jest piękna pogoda. Chwała Bogu żywemu Jezusowi Chrystusowi. Naprawdę kopmy w pismach i oddajmy życie dla Ewangelii, oddawajmy życie dla Chrystusa. To nie jest dosłownie, że ty masz się zabić tutaj, rozumiesz? Oddaj życie tej drodze, zostaw wszystko za sobą, wszystko, wszystko, ukrzyżuj wszystko i idź za Chrystusem. Ja mówię nagi za Chrystusem, nie bierz nic na siebie, idź nagi, tylko ten krzyż weź i idź za Nim, a On ci będzie po prostu błogosławił i cię prowadził. I stracisz wszystko może, ale będziesz miał życie wieczne. W tym momencie, jak po prostu opowiesz się i będziesz szedł, to Pan Bóg cię tak wyposaży, że zobaczysz, co to jest moc Ducha Świętego. Że zobaczysz, jak demony będą się manifestowały i uciekały po prostu, jak światło będzie głoszone w ciemności. Bo musi być na stole. Nie wolno chować tej świecy pod stół. Musimy być solą tego świata, bo jak sól zwietrzeje, to czym ją doprawią? Jak straci sól smak, to czym doprawisz tą sól? Nie nadaje się do niczego, do wrzucenia w ogień piekielny tylko. Jak te gałęzie, które się wywyższają. Dlatego badajmy Pisma, módlmy się w duchu i prawdzie. Podążajmy za Chrystusem, za Słowem Bożym, tak jak nas powołuje, kochani. Zostańcie w opiece Bożej. Chwała Jezusowi Chrystusowi, Bogu żywemu. Hej!